Cześć, z tej strony Dawid. W dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć temat powtarzających się informacji w mediach, zwłaszcza kryptowalutowych, oraz próby manipulacji odbiorcami, ponieważ jeżeli jakaś informacja nie jest dopowiedziana, to może zostać odebrana w różny sposób. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję i lecimy z tematem. Mam przykład podstawiony pod nos. Informacja powtarzająca się w mediach kryptowalutowych, że ktoś przesłał 27 około bitcoinów na portfel Satoshiego Nakamoto, czyli twórcy bitcoina. I pisze o tym bitcoin.pl.org, pisze o tym Comparik, pisze o tym bithub.pl, pisał o tym nawet rok temu BeInCrypto. Także jak widzicie, nie jest to najnowsza informacja, ponieważ rok temu około ktoś przesłał na ten adres 4 bitcoiny. I co dla mnie jest takiego irytującego w tym wszystkim? Pierwsze to fakt powtarzania tej samej informacji w różnych mediach. Nie wiem, czy oni nie mają o czym pisać, czy jaka jest ich intencja, ale z pewnością zgodzicie się z faktem, że jeżeli ktoś jest nowy na rynku krypto i czyta coś takiego, to wzbudzają się w nim duże emocje. I teraz ten ktoś może sobie pomyśleć na przykład, że Satoshi Nakamoto wrócił, teraz będzie sprzedawał te bitcoiny i cena jego może spaść. I na tej podstawie może podjąć chaotyczną decyzję, zwłaszcza jeżeli jest nowy, do końca też wie, jak radzić sobie z pewnymi emocjami, które dopiero teraz poznaje, ponieważ wszedł niedawno na rynek krypto. Dlatego moim zdaniem nie do końca jest to w porządku ze strony mediów, tym bardziej, że pamiętajcie, media są ogromnym narzędziem, które mogą wpływać na nasze emocje, a co za tym idzie na decyzje inwestycyjne, zwłaszcza że jest to młody rynek i ceny potrafią się wahać naprawdę w dużych przedziałach. Kolejny aspekt. Ktoś przelał 27 bitcoinów na portfel Satoshiego Nakamoto wczoraj. Poniżej mamy informację, że większość środków pochodziła z portfela oznaczonego na platformie Arkham Intelligence jako należącego do Binance, czyli Binance wie dokładnie, kto przesłał te środki, ponieważ jeżeli to jest 27 bitcoinów razy ponad 40 tysięcy dolarów, to jest ponad milion dolarów. I teraz jeżeli ktoś wysyła taką kwotę z Binance'a, to oczywiście Binance doskonale wie, kto to jest, ponieważ musiał zrobić KYC, musiał podać swoje dane. I moim zdaniem w mediach powinien być poruszany ten temat, że Binance nie dzieli się z nami takimi informacjami, z jakiegoś powodu, nie wiemy, a media w kółko powtarzają tylko, że coś tam stało się na portfelu Genesis Satoshiego Nakamoto. Idziemy dalej. Wróćmy teraz jeszcze do artykułu BeInCrypto sprzed roku, gdzie został wskazany ten sam adres i była informacja, że ktoś wysłał 4 bitcoiny.
Na tej stronie mamy podany adres tego portfela. Kopiujemy, wchodzimy na stronę bitinfocharts.com, klikamy Bitcoin, w wyszukiwarce wklejamy ten adres, ukazuje nam się historia tego portfela. Schowajmy sobie transakcję poniżej wartości 100 dolarów. Mamy faktycznie 5 stycznia wpływ niecałe 27 bitcoinów i widzimy niżej plus 4 bitcoiny też rok temu tutaj wpłynęły. Co jeszcze ciekawe, nie są to jedyne dwie transakcje, jest tutaj ich naprawdę dużo, a jeżeli rozwiniemy to o wszystkie transakcje, nawet te mniejsze, mamy informację, że praktycznie kilkadziesiąt razy w miesiącu na ten portfel wpływają jakieś środki. Od siebie chciałbym dodać, żebyście zawsze weryfikowali informacje, które usłyszycie w mediach kryptowalutowych i nie tylko. A jeżeli się podobał odcinek i chcielibyście, żebym tworzył więcej takiego zdroworozsądkowego kontentu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dajcie znać, co o tym wszystkim w ogóle myślicie. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Cześć!